Siemanko moi drodzy, zagrajmy sobie partyjkę dziesięć plus zero i zobaczmy, co nam partia przyniesie. dwa dwieście osiemnaście, dwa tysiące dwadzieścia trzy konto, zagrajmy D cztery. Mhm. I teraz na skoczek F sześć, wyjdźmy C cztery. Spodziewam się E sześć, ewentualnie, nie no, chyba E sześć. O, przez G sześć gra rywal. No dobra, ja teraz mogę wyjść na pewno skoczkiem. I to jest ok. I na goniec G siedem wyjdę po prostu drugim skoczkiem. I myślę, że powinno być dobrze. W przyszłości może, może takie manewry. Ok, rywal by chciał pewnie tutaj wjechać gońcem. Ja zagram taki ruszek jak, jak H trzy, żeby uniemożliwić właśnie rozwój Białopolaka. Mhm, ok, i na wyprowadzenie skoczka jest też taki ruch jak E cztery ogólnie, od razu. I myślę, że to by było ciekawe. Myślę, że to by było ciekawe. Więc zagrajmy E cztery. To powinno być dobre. Wszystko się broni. Ja chyba w krótką będę chciał iść. Goniec E dwa w przyszłości i krótka roszada. Ok, i teraz tak. No na bicie raczej mi się to nie uśmiecha, więc chyba powinienem bić. Bicie. Dobra, bicie wydaje się być najbardziej logiczną opcją. Na bicie pionem mogę wymieniać hetmany, jeżeli chcę. Nie, bicie pionem w ogóle nie działa, bo ja zdobywam piona. Bo jest bicie i skoczek jest... A, chyba że bicie królem, to też jest opcja. Jest to opcja, ale wydaje mi się, że bicie skoczkiem? Hmm. No wydaje się być logiczne wybicie, ze względu na to, że po odbiciu raz, że mogę wymienić hetmany, dwa, że na, mm, jakby na drodze tego czarnopolowego gońca staje, staje, mm, okej, jest jeszcze taki ruch ciekawy, ale wtedy już roszada. A ja jednak bym chciał uniemożliwić roszadę dla przeciwnika. No i jest teraz taki ruch, tylko zaraz mnie rywal wygoni, więc ja mogę utrzymywać to związanie. Dobra, to jest y, chyba sensowne, a to związanie się może przydać. Może za chwilę jakiś koń D pięć w ogóle, wieża wyjdzie na otwartą linię. No wydaje mi się, że tu nie mam żadnych problemów, a będę mógł naciskać. Ok, taki ruszek, żeby zablokować skoczka, jak najbardziej jest to sensowne. Ja mogę teraz, nawet mógłbym zrobić długą roszadę, albo mogę wyjść po prostu wieżą do akcji. I teraz tak, jest dużo ciekawych opcji. Mogę nawet dopychać piona.
Mogę zagrać też szacha, tylko król odchodzi, tak? I nic się nie dzieje za bardzo. Jest też taki ruch jak F cztery z planem bicia, a na wybicie mam pchnięcie. Na wieżę szach. O, to jest bardzo ciekawy ruch. F cztery wydaje się być bardzo, bardzo ciekawe, bo na bicie mam pchnięcie i cały czas ten motyw związania będę wykorzystywał, żeby... No, król jest jednak w środku i on nie ma prawa do roszady. Okej. Yy, aha, chyba że tak. Mogę też ja wybić i na bicie wybić. I on ma parę gońców, ale... No bo co na cofnięcie? To po prostu taki ruch. Ja idę dalej, on idzie tu, ja biję. Tu. A nie, no może mogę coś takiego, chwilkę. Na cofkę i taki ruch, no to mogę wybić po prostu, jest ok. Na cofkę, jak on tu wybije, to ja pcham. Wisi skoczek, tak? Jak wieża wejdzie, to wjeżdżam z szachem. Tu. I co na bicie? No ja pchnę. No ale wieża, tak? Aha, i może w ogóle długa roszada. No jest to opcja. Dobra, spróbujmy z tym odejściem. Wydaje się to być ciekawe, ale no może to, może to być trudne w realizacji. Dwa ruchy. Wydaje mi się, że albo będzie wyganiał mojego gońca, albo będzie bił, ale na bicie już mam pchnięcie i to jest właśnie... Teraz już muszę w to iść. On raczej takiego ruchu jak G pięć nie ma, bo po prostu mogę wybić. Ok, a na taki ruch ja myślałem, że mam po prostu długą roszadę. I na długą później wybijam. I tak zróbmy, moi drodzy. Długa roszada. Myślę, że bardzo dobry ruch. I na odejście wtedy wybijam i jeszcze zamykam gońca. Mogę też zagrać tak, żeby jak najwięcej powymieniać. Ale czy ja chcę wymieniać? Problem jest taki, że na to on prawdopodobnie odejdzie gońcem. I cóż, ja nie będę miał jak trzymać tego piona, więc może pójść bicie, bicie, bicie i on będzie musiał stracić czas, żeby, żeby tego piona odbić. To wydaje mi się ciekawe. On na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zbije i wtedy ja też biję oczywiście. No i zostaję yy, tak naprawdę z figurą za dwa piony i tu jeszcze będą dublaki, więc no musi to być obiektywnie bardzo dobra pozycja. Musi być.
Naturalne wydaje się być wyprowadzenie gońca z tempem, żeby na bicie mieć bicie wieżą i jest ok, a jeżeli rywal nie wybije, no to mu zrobię takie trojaczki tutaj po linii F i będzie kiepsko. <clears throat> Także, także pozycja mi się bardzo podoba. Kurczę, gdybym mógł zagrać taki motyw, dopchnąć piona na C pięć i przerzucić sobie tam skoczka, no to miodzie, ale to trochę za wolne. Okej, atak na piona, ale to może ja już mogę do takiego czegoś próbować dojść. Taki ruch. Mogę też po prostu... Mogę też po prostu albo zaatakować pionka, tylko takie pchnięcie. Więc może taki ruch. Hmm. Okej. Bo na to może goniec przechodzić. Hop. I na taki ruch ja nadal mam chyba takie pchnięcie. Tu. Tu. Albo, wiecie co, wyjdę. Wyjdę tą wieżą, żeby w przyszłości, no generalnie dla mnie było jak najwięcej powymieniać. Mimo wszystko, żeby na jakieś komplikacje niepotrzebne nie iść. I teraz takie posunięcie, nabicie, bicie, chyba jest wszystko ok. Wydaje mi się, że mogę iść takim, takim ruchem. Mogę też najpierw wzmocnić piona i dopiero później yy, ruszać do ataku. I tak chyba zrobię, bo nie chcę mieć jakichś yy, zbędnych słabości. Na razie nic mi nie wisi, wszystko jest ok. Mógłbym przejść nawet tu i tu skoczkiem. Skoczek miałby też się dobrze w tym miejscu, ok. Mhm. No i teraz taki ruch, któremu bardzo ciężko jest przeciwdziałać tu, co na takie posunięcie, no to nawet tak wchodzę. Bicie, bicie, tu, tu, tu. Nie, to właśnie może nie działać, bo taki ruch jest. Aha. No dobrze. To może ja po prostu się cofnę i zaproponuję wymianę wież. To jest ciekawa opcja, bo nie chcę oddać mu tej przekątnej. Wymieńmy wieżę. Im mniej figur, tym powinno być dla mnie lepiej. I taki ruch za chwilę. I taki ruch mi się podoba. Bo teraz już to nie grozi, bo wisi pion, tak? To już powinno być dużo lepsze dla mnie. Ja bym nadal chciał wymienić wieżę i grać po prostu dużo lepszą e, końcówkę.
Tu. Na bicie wy-, wybije gońca najpierw. Jest też taki ruch. Jak odejdzie gdzieś gońcem, to ja wybiję tego piona. A na bicie tu ja biję z szachem. Dobra, więc to chyba się trzyma na tempach. Właśnie, na bicie tu oczywiście bicie na H trzy jest opcją, ale wtedy ja wybijam bicie, bicie, hop i wydaje mi się, że to jest dla mnie bardzo spoko. Więc na bicie mogę nawet wtrącić hop, jest ok. I teraz wydaje mi się właśnie, że mogę cały czas wtrącić to bicie. Wtrącę bicie i na odbicie mogę nawet taki ruch zagrać i zaraz tego piona zgarnę. Czyli wtrącamy. Jest też taki ruch, jest taki ruch, taki i taki. Mogę też bić tak. Mogę też bić tak i to chyba jest bezpieczniejsze. Tu wisi, ok, napchnięcie to jest ciekawa próba. To ja chyba pchnę mojego piona i jak on będzie chciał tutaj odcinać, to mój pion będzie leciał do pola przemiany. Pchnę, żeby nigdy się te piony nie wzmocniły, a na taki ruch mam pchnięcie mojego piona. Jak on tu zaatakuje, to ja... Wow, że na szacha odejście, bicie, bicie tu, tu i tu, tak? Że on niby jest wystarczająco szybki. Ok. Ja zagram po prostu w taki sposób i tu będę chciał zabrać. Ja nie wiem, czy ja muszę w ogóle reagować na coś takiego. Po prostu wybiję. Jak wie, tutaj sobie przyjdzie, to ja tak zagram. Zaraz zgarnę tego piona. Mamy to, mamy to, moi drodzy. Jest wygrana partia, jest wygrana partia. Trzeba się z tego cieszyć jak najbardziej. Zobaczmy, zobaczmy. Biały kolor, więc, więc wow, fajnie. Pokażę wam, moi drodzy, jaka poszła dokładność, bo to jest na pewno dla mnie coś, oj, sorki, coś bardzo fajnego. Tutaj dam tak. O, tu wam pokażę. dziewięćdziesiąt pięć i dwa z mojej strony. Natomiast rywal osiemdziesiąt pięć i siedem. Dwa wspaniałe ruchy. Ja zagrałem siłą niby dwa sześćset pięćdziesiąt, rywal dwa trzysta pięćdziesiąt i jeden blender. I zaraz sobie prześledzimy dlaczego. Dobra, wrócimy do takiego ekranu normalnego, że tak powiem.
E, dobrze. I cóż poszło w tej partii? I dlaczego tak? D cztery. Ostatnio wolę D cztery ze względu na to, że wychodzą solidne pozycje z lekką przewagą, a po E cztery jakoś tak dużo chętniej kojarzę, że ludzie w internecie grywają, znają dużo takich solidnych systemów, ok. I tu przez G sześć to jak najbardziej można grać, goniec G siedem. Wyprowadziliśmy sobie figurki. No i tutaj mi się troszeczkę, ok, H trzy, żeby tego gońca trochę opóźnić. I teraz E cztery, jest to opcja, jest też taki spokojniejszy ruch jak na pewno D trzy, znaczy E trzy, sorry, co ja mówię, E trzy i powinno być ok, ale E cztery jest najbardziej krytyczne, nie? No bo tutaj zajmujemy całe centrum, wydaje mi się, że to, to, to jest bardzo dobre. Kompek mówi jednak, że D pięć jest najlepsze. D pięć i na to skoczek na E pięć, tak? I bicie, bicie, coś takiego chce grać komputer. No nie wygląda to aż tak pięknie dla, dla czarnych, <clears throat> dlatego się dziwię. No ale jeżeli tak Kompek twierdzi, to widocznie się to jakoś tam zgadza. Ja wybrałem E cztery i napchnięcie najbardziej naturalne właśnie mi się wydawało wybicie i jest też takie coś jak D pięć, no ale to skoczek sobie, aha, tu nie można, bo hetman na cztery, szach i bitka, tak? Więc okej, na to skoczek musi przejść na skoczek D cztery, mówi Kompek. Wow, i że bicie, bicie, hetman bije i że takie coś chce grać, że oddał piona i się cieszy po prostu. Okej. Okay. <clears throat> Niech będzie, Kompek może sobie mówić wszystko. Ja postanowiłem, że wybiję, bo teraz jeżeli wybiłby pionem, to ja mogę wybić i albo deroszuję króla, no to jest w sumie bardzo słabe, bo wybijam. Aha, skoczek bije cztery. I to się zgadza. I no coś takiego. Goniec bije C trzy z szachem. Okej, i nie zdążę tu wybić. No to faktycznie, to mógł, to mógł na coś takiego iść. W partii jednak wybicie właśnie skoczkiem, bicie i teraz yy, no deroszuję króla, więc jest to, jest to bardzo logiczne. Goniec G pięć jak najbardziej dobre. Yy, goniec, co? Goniec E dwa, tak? Lepsza. Taki ruch z planem roszadki. Może. No ale z praktycznego punktu widzenia to związanie dosyć nieprzyjemne mimo wszystko. No i bardzo ładny ruszek, bo jeżeli, nie wiem, rywal by chciał na przykład wyprowadzić sobie gońca, no to ja już wjeżdżam w ten sposób i najlepsze, co mówi Kompek, jedyne w sumie takie sensowne, to jest bicie. No ale ja tutaj mogę wybić tu, tu, no i robi się nieprzyjemnie. E bije D pięć, tu będzie wisiał pionek, tu, wisi, to jest związanie, zaraz roszada. No nie jest to coś, na co chcemy generalnie iść, więc... Mm, Tutaj po prostu yy, rywal bardzo fajnie skontrował tym, tym C sześć. No ja od razu poderwałem przez F cztery. Yy, pewnie długa roszada jest opcją z tempem, no ale król odchodzi, zaraz wejdzie wieża. No i czemu miałoby to być jakoś szczególnie lepsze? I, i stwierdziłem, że dobra, to F cztery jest dosyć krytyczne, H sześć niby mówi kompek. Tak też rywal zagrał, no ale ja stwierdziłem, że można iść gońcem na H cztery, nie? No bo wymieniać nie chcę za bardzo, a taki ruch nie działa, bo jest bicie i nabicie. On właśnie ma bardzo otwartego tego gońca. I chyba to, no materialnie to jest w miarę ok, ale no ta para gońców, pozycja się otwiera, może to być bardzo <clears throat> sorry, bardzo uciążliwe. Dlatego jedyne w sumie takie sensowne niby goniec H cztery i teraz na bicie z błędem właśnie. Na taki ruch, no to ja już wybijam, hop, hop i mam piona więcej, się cieszę, więc to by mi się podobało. A co tu było? Król C siedem w ogóle w tej pozycji trzeba zagrać. Król C siedem, czajcie? I na bicie skoczek na H pięć. To jest chyba pierwsza, no, pierwsza linia silniczka, także no trudne, trudne. I skoczek bije, hop i znowu te motywy z otwarciem <clears throat> Czarnopolaka. Także no nazwałbym to bardzo trudnym jednak wariantem, także, także tak. W partii bardziej ludzko i przeciwnik po prostu wybił, ale to jest błąd właśnie, bo wchodzi E pięć i teraz, no niby wydaje się logiczne, tak, bo nie mogę bić, bo jest związanie. Na takie bicie, bicie tu, aha, cały czas właśnie jest ten motyw, co poszedł. Więc no to jest, wydaje się być sensowne, no bo jeżeli właśnie ja nie mogę, <clears throat> nie mogę być pionem, no w ogóle jakbym grał coś głupiego, tak, no taki ruch, no to po prostu tracę centralnego piona i jest przegrana, do widzenia. Mm. Ale tak nie poszło, tylko ja zrobiłem teraz długa roszada, bo nie dość, że wieża wchodzi na otwartą linię, to jeszcze chowam mojego króla i nie będzie związania. I to widziałem i na szacha teraz gdzieś trzeba odchodzić, król C siedem i już wchodzi bicie. Takiego ruchu nie chciałem grać, bo goniec sobie odejdzie, wygoni mojego gońca yy, za chwilę rywal, nie wiem, taki ruch, taki ruch i ja stracę tego piona bardzo szybko. <clears throat> A tak to yy, najpierw biję, bicie, bicie i teraz zanim on zgarnie tego piona, to są przynajmniej dwa posunięcia, on bardzo fajnie blokuje pozę. Goniec wychodzi, goniec wychodzi, on nie chce wymian, wchodzę wieżą na centralną linię. No i teraz myślałem o takich planach, tylko że troszeczkę mi, mnie martwił taki ruch, nie? No niby można, nie, tak nie można już, bo właśnie bicie, nie, F B G trzy. Aha, tu, dobra. E, więc właśnie. No i finalnie stwierdziłem, że wzmacniam tego piona.
Chociaż gdyby udało się doprowadzić do sytuacji, że nie wiem, on gra coś takiego, ja gram coś takiego, pyk i taka pozycja, to już jest naprawdę majstersztyk, tego skoczka się za żadne skarby nie wyrzuci, najwyżej oddając jakość, no ale to już jest bardzo słabe, dlatego coś takiego myślałem, ale finalnie, finalnie nie poszło. Ale Kompek mówi, że bardzo dobre posunięcie, bo nie chciałem, żeby mi spadł pionek z A dwa też, nie? Więc to jest to. Jest to. Yy, yy, yy. No i teraz właśnie wzmocniłem piony, hop, cofka gońcem, żeby wymienić wieżę, bo wymiany są dla mnie na korzyść. Dwoma wieżami dużo łatwiej jest jakieś motywy yy, remisujące znajdo- zna- znaleźć. Hop, tutaj bicie. Nie, nie bicie, tylko o, na bicie się też nie bałem, bo po prostu bicie i wszystko działa. Mm. A dla rywala co gorsza, ja mam właśnie bicie, bicie z tempem. I on teraz musi to odbijać i ja mogę od wyboru do koloru. Nie wiem, czy nawet taki ruch nie, a nie, nie działa, bo pewnie pchnięcie i, i dorobienie. Okej, no to trochę, trochę, trochę by było zbyt hardkorowo. Ja wybiłem, ale można było też tak bić chyba. I tu już nie działa pchnięcie, bo zdąży wieża. Yy, yy, yy. A na bić... No nie, to, to się wszystko zgadzało, więc, yy, więc ja wybiłem. No, z praktycznego punktu widzenia fajna próba, bo teraz na bicie jest taki ruch i ja nie mogę wygonić tych pionów, no i on zawsze może grozić jakąś promocją. Kompek mówi, że ogólnie super łatwa wygrana, no ale wiadomo jak jest, nie? Więc tak, ja wybiłem, teraz zagrałem bardzo fajne według mnie H cztery. Kluczowe, takiego ruchu grać nie można, bo jest taki ruch i na to mogę nawet zagrać w ten sposób. Jeżeli on wybije, to ja zbiję, yy, zbiję na G trzy, a jeżeli tu zbiję, to mogę i tak, tak zagrać, hop. Yy, spada pion, no i powinno być to bardzo, bardzo fajnie yy, wygrane, tak? Yy, także w partii tak nie poszło, tu też podpucha, no bo na szacha odejście, bicie, yy, to przegrywa w ogóle. Król D osiem i teraz tak, jak ja idę, to on podchodzi i nie mam jak powstrzymać jego piona w ogóle, czajcie to, że nie wiem, jak chcę jakoś tak grać, to już po prostu leci pion do pola przemiany i rywal by to wygrał, więc za-, zastawił taką pułapkę. Ja na szczęście to widziałem yy, i zagrałem właśnie gońcem na G sześć z planem wybicia piona, a tutaj zawsze złapię, złapię yy, piona rywala. Bicie i tu się rywal poddał, no bo tu nie może wchodzić, tu też nie, jak będzie tak grał, no to mogę nawet dopchnąć piona, wykasować, koniec. A jak będzie chciał w ten sposób grać, to nawet taki ruch wygrywa. Ok, on zgarnie pewnie tutaj, ale ja mogę zagrać w ten sposób i na bicie hop. To powinna być bardzo, no bardzo, myślę, yy, no nie wiem, czy bardzo łatwa, no dosyć wygrana pozycja generalnie plus pięć, plus pięć albo plus sześć nawet. Yy, więc cóż, partia się tutaj zakończyła i jestem z tego faktu bardzo zadowolony. Jak się podobało, proszę o łapeczkę w górę, subika, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, miłego weekendu, do następnego razu, pa pa.